Hej, cześć, czołem, witajcie, ja jestem Wolfik i witam was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym filmiku chciałbym wam zaprezentować, jak dodać okładkę do dowolnego pliku audio. A więc do tego wszystkiego będzie nam potrzebna okładka, którą możemy sobie spokojnie pobrać z Google Grafika lub po prostu stworzyć w Paincie, Gimpie lub Photoshopie. Oczywiście nasz wybłagany plik audio. Jak widzicie, y, u mnie jest to autobiografia Perfektu, czyli taka pioseneczka. Y, nie ma ona żadnej okładki. I oczywiście najważniejsze, będzie nam potrzebny jeden program. Będzie to program iTunes firmy Apple. Możemy sobie go pobrać z oryginalnej strony producenta. Link oczywiście podam Wam w opisie. A więc zaczynajmy. Prawym przyciskiem myszy klikamy sobie na naszym pliku audio. Następnie dajemy otwórz za pomocą i iTunes. Chwilkę czekamy, aż nam się program odpali. To wszystko przez mój oczywiście bardzo wolny komputer. I tak. Otworzył nam się program. Jest on odtwarzaczem muzyki. Ma on bardzo wiele funkcji, ale to możecie sobie oglądnąć w innym poradniku. Nas interesuje ten kwadracik tutaj na górze. Jak widzicie, piszę tutaj tytuł naszej pioseneczki. Yy, oczywiście u Was będzie to wasz tytuł waszej piosenki. I w obrębie tego całego prostokąta klikamy sobie także prawym przyciskiem myszy i klikamy informacje. Wyświetla nam się wszystkie informacje dotyczące naszego pliku audio, jego wielkość, transmisja i te duperele. To nas oczywiście dzisiaj nie interesuje. Tutaj mamy wiele zakładek, w których możemy sobie także pozmieniać te wszystkie informacje, ale nas dzisiaj będzie interesowała y, zakładka pod tytułem grafika. Właśnie tutaj będziemy mogli sobie dodać grafikę, którą wcześniej pobraliśmy z Google lub innego oczywiście źródła. Y, w tym celu klikamy dodaj. Wybieramy sobie miejsce, gdzie zapisaliśmy naszą okładkę. W moim przypadku jest to pulpit i ten obraz nazywa się okładka. Pamiętajcie, aby po dodaniu okładki do tego okienka po prostu powiększyć ją na maksa, aby była wyraźna i było wszystko na niej widać. Następnie klikamy OK. No i to już jest tyle. Po prostu teraz wyłączamy sobie naszego iTunesa. I jak widzicie, przy naszym pliku audio pojawiła się okładka. Teraz odpalając ten plik za pomocą y, jakiegoś odtwarzacza muzyki, na przykład Windows y, Media Player, czy odtwarzając go na telefonie, iPadzie, iPhone'ie, czy czymkolwiek innym, będzie nam się wszędzie wyświetlała ta okładka. W tym momencie już możemy sobie usunąć nawet tą okładkę, y, oczywiście, i ta okładka dalej jest zapisana w tym pliku. Do tego możemy używać pliku M P trzy, WAV czy innych rozszerzeń muzycznych. No i to by było na tyle w tym dzisiejszym krótkim poradniku. Myślę, że Wam się podobało. Dziękuję za obejrzenie. Cześć, czołem, na razie.